Hej, hej moi drodzy, dzisiaj wam pokażę, jak, wymień, jak zamontować wkład drukujący do drukarki Canon Pixma T S pięć trzy pięć zero. Zatem zaczynamy. Potrzebny nam będzie rzecz jasna sam wkład. Zależy jakiego koloru, w moim przypadku jest to czarny. Włączamy drukarkę, ja to już włączyłem. I możemy teraz y, otworzyć tą pokrywę właśnie tutaj, podnosząc ją do góry. Tutaj się ładnie zablokuje, a tacka powinna wyjechać. Wybieramy tackę do koloru, otwieramy ją. Ukaże się nam takie gniazdo i uwaga na te kolce takie, aby ich nie uszkodzić. Dobra. Teraz bierzemy nasz toner, atrament. Bierzemy, aplikujemy i popychamy do przodu. Zamykamy i zrobione. Zatem dzięki za uwagę, na razie, cześć. Zamykamy jeszcze klapę.